Chłopaki, jedyny ślad w naszym dzisiejszym dochodzeniu jest taki, że Moder Bjorklund i Ghul cmentarny są tego samego wzrostu.
Dlatego trzeba zostać i jeść klopsiki.
No właśnie, Scooby, wcinamy klopsiki!
Daphne, co ty na to?
Czeko, czeko, ja kocham czekoladę!
Cześć, Velmo. Dałaś spokój staremu Evallo?
Ghul to Evallo i mam dowody. Nie dostał pozwolenia na pracę, bo wyszło, że jest zły do szpiku kości.
Velmo, on nie może być bandziorem. Pierwszy podejrzany nigdy nim nie jest. Pomóż nam sprawdzić tę uroczą panią i jej trzy piękne córki.
Rety, ale wpadliście. Daphne, zostałaś już tylko ty i...
Moja, moja, nie dam ci, idź sobie, moja!
Okej. Skoro chcecie tu siedzieć, rozwiążę zagadkę sama.
Velmo!
O, Scooby! A myślałam, że to Ghul. Czemu za mną szedłeś?
Martwiłem się o ciebie.
To miło. Myślałam, że nikt już nie chce rozwiązać tej zagadki.
Ja chcę.
I ja także.
Nie ma mowy, żeby tym gulem była Moder Bjorklund. Co tak śmierdzi?
Nie wiem co. Myślałam, że to mój sweter, bo trochę się spociłam.
Hmm?
Chodźmy, piesku. Skoro ekipa nam nie wierzy, to wiem, kto na bank uwierzy. I dlatego mam pewność, że Evallo jest gulem cmentarnym.
Ten cały hrabia Evallo von Minskrik jest mocno podejrzany. I dlatego go nie aresztuję.
Hmm, co?
A?
O, ilekroć kogoś podejrzewam i aresztuję, zawsze się okazuje, że jest niewinny. Wiecie, ile mi wytoczono spraw o niesłuszne aresztowanie? Dużo!
Jest pan okropnym szeryfem.
Hmm, chyba mówiący pies zna mojego prawnika.
Proszę, panie szeryfie, niech pan słucha serca. Ma pan okazję aresztować prawdziwego zbira i pokazać, że jest pan zawodowcem.
Hmm? Że jestem zawodowcem? Mów, słucham cię.
Ghul porusza się głównie wokół tego właśnie grobowca.
Boję się. Hmm, znów ten sam smród.
To gaz! Ktoś zainstalował rury, żeby szukać gazu ziemnego pod cmentarzem.
To głupota. Nie ma gazu pod cmentarzem. Złoża gazu są pod gazownią w kryształowym zdroju tuż obok. Co z ciebie za detektyw?
Scooby, szeryfie, zagadka zaczyna się rozwiązywać. I jak mawia kolega Fred Jones, czas na pułapkę.
Kto by pomyślał, że chodzenie w takich portkach to taka frajda?
Cześć, Daphne!